Wiecie, co się dzieje, kiedy kłamca, hipokryta i oszust pojawiają się w pokoju? Wtedy drzwi otwiera Donald Trump i wchodzi w kontekst niby wojny, a niby zbrojnej operacji rosyjskiej na ziemiach ukraińskich. O co chodzi? Chodzi o to, że 24 czy tam 48 godzin po tym, jak spotkał się Zełenski z Trumpem, wypowiedział się nie kto inny jak Władimir Putin. Powiedział, że 90 dronów, a może 80, a może 70, bo zdania płynące z Moskwy były troszeczkę dziwnie podzielone i różne, ale załóżmy średnio, że wyszło około 80 dronów w trakcie, gdy Zełenski rozmawiał z Trumpem, zaatakowało nie tylko Moskwę, nie tylko Rosję, ale także dom Władimira Putina. Oczywiście jest to pokłosie tego, że Donald Trump nie tylko rozśmieszył komika, no bo Zełenski wcześniej był komikiem, zanim stał się prezydentem. Trump rozśmieszył komika, mówiąc tym, że Rosja chce współpracować z Ukrainą, żeby Ukraina była wielka, ale Trump też wypalił jedną rzecz, której chyba nie powinien mówić. Nie Kongo zaatakowało dzisiaj Rosję, nie USA, no to może ktoś, kto ma jakiś inny konflikt z Rosją. I właśnie do tego odnosił się nie kto inny, jak Władimir Putin, mówiąc, że jego dom został zaatakowany przez drony ukraińskie. Ukraina oczywiście powiedziała, że nie miało miejsca celowe zaatakowanie domu Putina. Jeżeli Putin ma ukryte swoje nieruchomości i nikt o nich nie wie, gdzie one są, a Ukraina przez przypadek zaatakowała cele oznaczone jako wojskowe, a Putin mieszka na terenie celu wojskowego, no to sorry. To nie nasza wina, że tak nazywacie jednostki. Gdybyście bazę wojskową nazwali szpitalem, to pewno byśmy jako Ukraińcy tego nie zaatakowali. W przeciwieństwie do Rosji, która atakuje nie tylko szpitale, kościoły, cerkwie, ale także domy prywatne.